Cześć, z tej strony Marta Potoczek z bloga Leniwa Niedziela. Słuchajcie, dzisiaj zastanawiałam się, jakie wideo nakręcić i pomyślałam sobie, że powinnam zrobić wideo dla początkujących ogrodników. A wiecie, jakie pytanie zawsze przychodzi od początkujących ogrodników? Marta, a co najszybciej obrośnie płot, siatkę albo jakąś konstrukcję? Dzisiaj sobie o tym opowiemy. Opowiemy sobie o winobluszczu. Zapraszam na ten odcinek. Każdy, kto zaczyna swoją przygodę ogrodową, chce, żeby wszystko rosło szybko, żeby było tego dużo szybko i już na zaraz. I ja to w pełni rozumiem, ja też byłam początkującą ogrodniczką i też mi na tym zależało. Opowiadałam o tym wideo, jakich błędów nie popełniać przy zakładaniu ogrodu i też polecam Wam zobaczenie tego wideo, bo tam naprawdę jest wszystko o moich błędach i o błędach moich obserwatorów, którzy się ze mną dzielili tym, co zmieniliby teraz na początku swojej drogi. Ale ja rozumiem, że każdy ma takie miejsce, na którym potrzebuje czegoś, co rośnie szybko i szybko zasłoni nam na przykład niekorzystny widok. Dzisiaj dlatego opowiem Wam o winobluszczu, z którym ja od początku swojej drogi ogrodowej mam bardzo do niego mieszane uczucia. Z jednej strony uważam go za fantastyczną roślinę, ale trochę uważam go za chwast, bo on rośnie <laughs> naprawdę szybko, nic mu nie trzeba i potem czasami wymaga od Was bardzo dużo pracy, ale nie dlatego, żeby szybko rósł, tylko w tym, żeby go ograniczać. Ja słuchajcie, mam tutaj przed sobą dziecko winobluszcz. To jest sadzonka, którą możecie zwykle kupić w sklepie i chciałam Wam pokazać, jak taka sadzonka wygląda. I ona już zaczęła się fantastycznie wybarwiać na jesień. Winobluszcz nie jest rośliną zimozieloną, także żebyście się tutaj zbytnio nie nakręcili na to, że to będzie tak cały czas ten płot czy ściana pokryte. On jesienią po pierwszym przymrozku liście straci, będziecie mieć tylko widoczne te części zdrewniałe. Natomiast przez cały sezon jego liście są piękne, błyszczące, zielone. Gęsto jest to wszystko zarośnięte, a potem jesienią przebarwi nam się na taki piękny, czerwony kolor. Tutaj mamy dziecko, a za mną mamy winobluszcz, który w moim ogrodzie pojawił się jako pierwszy. Słuchajcie, on pojawił się w naszym ogrodzie piętnaście lat temu i to były dwie sadzonki. Ja sobie wymyśliłam, że je puszczę po takiej właśnie pergoli i posadziłam dwie sadzonki po obu stronach. Roślina rozrosła się niesamowicie i wymaga ode mnie ogromnej ilości pracy, bo ja tnę tego winobluszcza około pięciu razy w sezonie, bo on ma świetny pomysł na to, co on chce robić. Jest to pnącze, które rośnie od dziesięciu do dwudziestu metrów, słuchajcie, jeżeli jest już tym pnączem dorosłym. Także możecie sobie wyobrazić, jakie on ma roczne przyrosty. I te roczne przyrosty to są kilkumetrowe czasami, bo wiem, e, ponieważ u nas w naszej okolicy wszyscy winobluszcz kochają, obsadzili nim siatki e, i to oznacza, że to jest kolejna praca dla mnie, bo ja mam po wielu stronach płotu od sąsiadów winobluszczem obsadzone płoty e, i bardzo często muszę tam chodzić i je przycinać, bo ten winobluszcz, słuchajcie, on potrafi dwa metry od płotu, na przykład do mojej ścianki. Nie wiem, jak on to robi, czy on tam po prostu fruwa, ale doczepia się do ścianki, wrasta mi w ściankę i niestety muszę chodzić i go przycinać bardzo często w trakcie tego sezonu. Odmiana, którą widzicie za mną, nazywa się Weichti, Weichti, nie wiem, jak to się wymawia, napiszę Wam tutaj, jak ona się nazywa. To jest najpopularniejsza odmiana, jaka występuje w winobluszczu. Ja uważam, że ona nie jest idealna, dlatego że ona się bardzo późno przebarwia jesienią i to jest jego minus. Mi bardzo często on jeszcze w zielonej postaci albo takiej rudawej, powiedziałabym, przychodzi wtedy przymrozek i on spada, spadają te wszystkie liście, więc nie mamy tego takiego momentu, w którym on wygląda fantastycznie, kiedy jest czerwony. Trafiło nam się dosłownie parę takich lat, kiedy to się udało. Ta odmiana, którą tutaj Wam pokazałam, też zapiszę Wam jej nazwę. Ona, jak widzicie, już teraz jest pięknie wybarwiona, także zdecydowanie tą polecałabym Wam bardziej. Ona jest z Eclematisa i też podlinkuję Wam ją w opisie. Drugą, drugiego winobluszcza, słuchajcie, mieliśmy przy kotłowni. Już go tam nie ma. Wrzucę Wam <laughs> też zdjęcie, jak winobluszcz, który był przycięty bardzo, ale to bardzo mocno, w trakcie sezonu prawie że zjadł dom. Do tego stopnia zjadł dom, że przebił się nam przez podbitkę. Wszedł do garażu i słuchajcie, w garażu, w którym było całkowicie ciemno, bo my tam nie mamy okien, on przeszedł sobie przy suficie i tamte przyrosty miały około chyba z czterech metrów, były całkowicie białe, ale rósł dalej. Także to możecie sobie wyobrazić, jak to jest żywotna roślina i dlaczego ja go nazywam chwastem. Jego wola życia jest po prostu niesamowita. I od razu teraz opowiem Wam, jakie on ma wymagania, ale możecie się domyślić, że skoro coś rośnie bardzo szybko i jest bardzo duże, to wymagania ma naprawdę niewielkie. Jakie wymagania ma winobluszcz? Słuchajcie, on będzie rósł na każdej glebie, do jakiej go nie włożycie, on będzie zadowolony. Czy to będzie uboga gleba, czy ona będzie wilgotna, czy ona będzie sucha. Na początku, kiedy sadzicie roślinę, to rzeczywiście trzeba zwrócić uwagę na to, żeby była nawodniona, ale to tylko w tym pierwszym okresie. Potem jak on już będzie, słuchajcie, posadzony, ten nasz był tutaj przy domu, przez wiele lat w ogóle nie był podlewany, rósł bez najmniejszego problemu. Jego korzenie wchodzą bardzo głęboko, my o tym wiemy, bo usuwaliśmy jeden przy domu i usuwaliśmy go kilkukrotnie, bo on cały czas nam odrastał. Także dobrze ukorzeniona roślina naprawdę nie będzie wymagała żadnej z waszej strony troski. Jedyne co, ja w całym ogrodzie wszystko nawożę nawozem wieloskładnikowym i wszystko ściółkuję kompostem i one oczywiście są zachwycone. Jedna rzecz, chciałabym Wam tylko powiedzieć, bo bardzo często winobluszcz jest polecany jako roślina, która jest dobra do tego, żeby sadzić ją przy murze. Winobluszcz czepia się takimi, takie małe przyssawki i te przyssawki niestety, słuchajcie, bardzo niszczą elewację, w sensie jest ciężko je potem usunąć. My właśnie usunęliśmy i tam trzeba było zeszlifować całą tą elewację i ją naprawiać. Do tego winobluszcz, który jest posadzony przy budynku, on będzie wypuszczał bardzo dużo tych gałązek i bardzo często potrafi wejść i wbijać się. U nas tutaj parę razy poniszczył właśnie ocieplenie i widać było, że tam się wkręcał w styropian. Także uważałabym przy budynkach. Mówi się, że one osuszają fundamenty, ale my mieliśmy przy budynku i czy drugi raz bym to zrobiła? Zdecydowanie nie sadziłabym go tak blisko budynku, jak był posadzony. Słuchajcie, jeszcze chciałam Wam powiedzieć, jak posadzić nową roślinę. Nową roślinę kupicie w szkółkach, w każdej, do której pójdziecie, to naprawdę znajdziecie je bez najmniejszego problemu, bo to jest jedna z najbardziej takich podstawowych roślin, które są w szkółkach. Możecie sobie też zamówić ją przez internet, na przykład w Eclematisie. Oni są jakby takim największym chyba producentem pnączy w Polsce, także tam są dobrej jakości sadzonki. I teraz tak, kiedy taką roślinę kupujemy, ona jest z reguły z takimi patyczkami. Demontujemy to, co jest tutaj. Tutaj są takie skręcone metalowe elementy. Roślinę namaczamy przez jakieś dziesięć do dwudziestu minut. Włóżcie ją do wiadra z wodą, żeby dobrze nasączyła nam się bryła korzeniowa. Ja od razu tutaj wyjmę i pokażę Wam, jak wygląda. Tu możecie zobaczyć, że jest idealnie wypełniona, nie przerośnięta od dołu. I kopiemy dołek. Do dołka możecie sypnąć, słuchajcie, nawozu wieloskładnikowego. Roślinę posadowiamy na tym samym poziomie, na którym rosła w doniczce i dbamy w pierwszym okresie o to, żeby była dobrze nawodniona. Jak ona się już ukorzeni, to już tylko będziecie walczyć. I jeszcze raz chciałabym Was przestrzec przed tym, bo ja wiem, że to jest super, że ona tak szybko rośnie na początku, ale my tutaj chyba oprócz sprzątania po brzozach, to najwięcej pracy mamy właśnie z tym, żeby wycinać te pnącza, bo one naprawdę parę metrów w ciągu roku potrafią wyrosnąć, wchodzą na inne rośliny, oplatają je. Czasami to bardzo ładnie wygląda. My wśród tuj mamy właśnie takiego sąsiada, który tam czasami sobie wchodzą, potem się wybarwiają. Mój sąsiad na przykład ma puszczone winobluszcze po brzozach, czyli sadził je przy brzozach. Wyobraźcie sobie, to jest, jak to jest trudne miejsce do sadzenia roślin. I świetnie sobie radzą na wysokość brzus, które u nas mają kilkanaście metrów, rosną na całą. Jesienią wygląda to przepięknie, bo kiedy to te winobluszcze przebarwiają się na czerwono na tle tych białych pni brzus, bardzo ładnie to wygląda. Moje pytanie do Was brzmi, czy macie winobluszcze i jakie macie z nim doświadczenia? Czy to jest Wasz przyjaciel, czy wróg? Walczycie? Ja nigdy nie mogę się zdecydować. Jesienią, które one się, kiedy one się tak przepięknie przebarwiają na czerwono i są takim elementem. Ja widzę bardzo dużo mojego sąsiada właśnie na tych brzozach. U nas tutaj jak się uda i on się wybarwi na czerwono, to jest coś pięknego. Natomiast jak pomyślę sobie o ilości pracy, którą muszę wkładać i tym, słuchajcie, że muszę te rośliny zawsze oddawać do bio, bo kiedyś zrobiłam błąd i części zdrewniałe kompostowałam.
Kompost najwyraźniej miał taki rok, że nie było tam zbyt w nim gorąco i ja potem ten kompost rozrzuciłam po wszystkich rabatach i co miałam na wszystkich rabatach? Siewki winobluszcza. Także bardzo łatwo się go rozmnaża. Jeżeli chcecie, to możecie spokojnie ucinać zdrewniałe części, wsadzać je nawet do ziemi. Podejrzewam, że większość bez problemu się przyjmie, także gdybyście chcieli mieć taką swoją własną plantację, to nie jest to skomplikowane. Słuchajcie, ja i mój winobluszcz będziemy kończyć. Wy oczywiście dajcie mi znać, czy macie winobluszcze, a może macie inne pnącza, a być może chcielibyście też wideo o innych pnączach w ogrodzie. Jeżeli tak, to dajcie oczywiście znać w komentarzach. Jeżeli wideo Wam się podobało, dajcie oczywiście kciuki w górę, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału i wciśnięciu dzwonka, żeby dostawać powiadomienia o nowych wideo, które pojawiają się we wtorki o dziewiątej, w czwartki o szesnastej i w niedzielę o dziewiątej. Do zobaczenia w następnym odcinku.